Jednym z niekwestionowanych bohaterów Japonii jest niepozorny samochodzik. Co trzeci na drodze to tak zwany k-car. Grupa zapaleńców z Sendai ściga się tymi pudełkami na kołach jak prawdziwi rajdowcy. Teraz jestem Supermanem. Katastrofa z marca dwa tysiące jedenastego roku zniweczyła ich marzenia. Dążenie do powrotu na tor ściągnęło na nich uwagę najlepszych zawodowców.
僕に何ができるかって言ったら、やっぱりいい レースをして、え何か本当に希望で も日本の特 に、えー、被害の受け た人に与えれることが本当に一番だなと思ったので。
Zastanawiałem się, jak mogę pomóc. Uznałem, że dobrą jazdą dam ludziom nadzieję, zwłaszcza tym najbardziej poszkodowanym.
やっぱりレースって高いっ ていうイメージがあるんで、でそういうのをぜひ こうい うレースもあるんだよっていうことを僕も伝えていければなと。
Wszyscy myślą, że wyścigi są drogie. Chcę pokazać, że może być inaczej. Demony szybkości z Sendai szykują się do wyścigu życia, a po japońskich drogach krążą niezliczone małe samochody.
あなたもレースやってみませんか？
Przyłączycie się? Odbudowa Japonii. Powrót samochodów k-car. Na ulicach Sendai roi się od niewielkich, tanich samochodów. Korzysta z nich prawie połowa japońskich rodzin. To właśnie k-car. Żółte tablice i silnik o pojemności sześciuset sześćdziesięciu centymetrów sprawiają, że są jedyne w swoim rodzaju. K oznacza w Japonii wagę lekką. To mylące, bo te małe samochody stanowią fundament japońskiego transportu. Dojazdy, zakupy, dostawy. Ale wielu mieszczuchów używa ich do zabawy. Yukihiro Yamada szykuje swój rodzinny wehikuł do wyścigu.
自分は開放感でしかな いですね、サーキット走るのは。
Jazdę na torze traktuje jak odpoczynek. Wydaje sporo pieniędzy na części, które poprawiają osiągi jego samochodu.
今まで自分つけてたのは、あの、バネを取り替え ただけなんで、調節がで きな かったんで、今回つけたのは それで車高の調整が高い低いとかの調整ができるようになったんです。
Przedtem wymieniłem tylko resory i nic więcej. Teraz mam nowe części. Zwiększę świt i dam dłuższe sprężyny. W Sendai jest więcej takich zapaleńców.
今回はじゅうさんインチからじゅうよんイ ンチのインチアップな んだけども、それで結局横のよれが少 なくなるから、そ うするとコーナリング性能も少し上がるし。
Zmieniłem opony z trzynastek na czternastki. To zmniejszy uślizg i wóz będzie się lepiej spisywał na zakrętach. Terushige Watanabe i Hiroshi Kakizaki uwielbiają mocne wrażenia za niską cenę.
俺はあの、モータースポーツ自 体の底辺を 広げたい。
Chciałbym, żeby sporty motorowe były szerzej dostępne.
一番下のクラスで走って、で、一 番下のクラスでもこ のぐらい車って速いんだよって、で、上のクラスにこのぐらいこうやって追いつけるんだよっていうのを見せてあげようと思って。
Te niepozorne samochodziki są wbrew pozorom bardzo szybkie. Chcę dowieść, że nie ustępują większym. W Sendai jest liczna grupa ludzi, którzy poświęcają wolny czas wyścigom najpopularniejszych rodzinnych pojazdów.
やっぱりなんか楽しいことをそろそろやんな きゃ なと。
Powinniśmy robić to, co lubimy.
まあそれに対して
Mamy wsparcie zarządu miejscowego toru i przyjeżdżają do nas kierowcy nawet z bardzo daleka.
すごいこう来てくだ さる ので、よし、これはもうやるしかないなと。
Trzeba było to wykorzystać. Kei Sato jest dziennikarzem motoryzacyjnym. Pomógł tym zapaleńcom zorganizować własną serię wyścigów.
レースだと、その何台もの 車一緒に 走るじゃないですか。
W wyścigach bierze udział wiele samochodów.
なんで、一人で 走るんじゃない ので、その 自分の技術っていう時に、運転の単純な技術だけじゃなくて、相手と の駆け引き、その心理戦が必要になるんですよ。
Nie ścigasz się sam ze sobą. Nie wystarczy umieć prowadzić, potrzebne są zdolności taktyczne. To walka i dlatego jest tak ciekawie.
そこですね、面白いのは。
Szersze opony, wzmocnione zawieszenie i nerwy ze stali zmieniają zwykłych facetów w demony szybkości. Okrążenie ma trzy i siedem dziesiątych kilometra. Samochody pokonują je w dwie minuty, osiągając prędkość stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Jeśli nie wypadną z toru. W marcu dwa tysiące jedenastego roku nadeszła katastrofa. Sendai mocno ucierpiało. Tsunami zabiło mnóstwo ludzi i zmyło ich domy. Woda porwała tysiące samochodów. Samochód jest niezbędnym narzędziem pracy, zwłaszcza w tak trudnych czasach. Tamtego strasznego dnia kataklizm zniszczył prawie pół miliona pojazdów.
言葉が出ないっていうのがもう正直な感想 ですね。
Szczerze mówiąc, brak mi słów, by to opisać.
うん、東北、まあ、仙台のこの辺りだと 車っていうの がまあ生 活必需品、まあ、都内と都内とか そういうところとは違って、で も生活に 必要なものなので、実際じゃあ車 がな くなったらどうやって普段の生活をするのかな。
W regionie Tohoku i w Sendai samochody są niezbędne. Bardzo ich potrzebujemy, nie tak jak w wielkich miastach. Bez samochodu nie da się tu normalnie żyć ani pracować. Tym ludziom naprawdę jest bardzo ciężko.
その仕事だとかそういうところでも支障出てくるわけじゃないですか。苦労というか、なんかその辺は想像ができますよね。
Na domiar złego tor wyścigowy Highland także ucierpiał w wyniku trzęsienia ziemi.
ドラッグコースのとあたり で、そのさっきの降りていく 道そこがもう完 全にもうにじゅうメートルぐらい 崩れちゃって、まあ、パドックな んかも地盤結構ひどかっ たですよ ね。
Jedna z dróg dojazdowych została zupełnie zniszczona na odcinku dwudziestu metrów. Nawierzchnia w boksach też popękała, a budynki są poważnie uszkodzone.
建物も、まあ、見た目でかなり歪んでましたし。
Marzenia o rozegraniu wyścigów w tym sezonie legły w gruzach.
ここにこう、ライ ン少しこう写真で見えるんだけども、
Na tym zdjęciu wyraźnie widać, że woda sięgnęła aż do reflektorów.
結 局ライトの上まで全部なってて、で、多分この車は軽いから、まるっきりすっかり浮いて、で、そういう形でそっち側まで流されたの。
Ale samochód jest lekki, więc woda go uniosła i zabrała.
で、この車の運の良かったのが、バンだ ったから、高級なも の が何もついてな いわけだ。
Na szczęście to zwykły van, bez drogiego wyposażenia i o bardzo prostej konstrukcji.
だから、後ろまで行く 配 線が、あのー、いっぽんにほんしかなかった。
Uznałem, że da się naprawić. Nawet wozy porwane przez fale będą się nadawały do jazdy po remoncie.
だか らそれで、あ、もう全然起こせるなって思って、津 波使った車でも、きちんとメンテナン スすれば、こうやって乗ることが可能なんですと。
Tsunami zabrało mi ten samochód, ale go odzyskałem. I dlatego nadałem mu nazwę Tsunami.
この車も津波にあったけど、まあこうやって一緒に頑張ってんだよっていう感じで、まあ名前つけたっていうか。
Jest bardzo bojowa, prawda?
うん。
Pasją Terushige Watanabe są wyścigi. Ale w kataklizmie stracił wszystko, co miał i dom w Fukushimie, w sąsiedztwie elektrowni jądrowej.
ちょうど遠くにあのバリケードが見えるんですけど、あれがちょうどにじゅっキ ロのライン なんですで、バリケードで、あそこから先はもう、あの、原発 の影響で入れないですね。
Na drodze widać blokadę. Tam zaczyna się dwudziestokilometrowa strefa bezpieczeństwa. Dalej nie wolno już chodzić z powodu skażenia.
多分地元の人はも う戻れないんじゃない かっていう方も多いですよね。
Wielu moich sąsiadów nie wierzy, że kiedykolwiek tam wrócimy.
はい。
Zamieszkał w wynajętym jednopokojowym mieszkaniu.
その時着てたもの以外 は全て流されてしまった ので、ほとんど何もない状 態ですかね。
Woda wszystko mi zabrała. Zostałem z tym, co miałem na grzbiecie. Teraz nie mam prawie nic.
これはあの震災前に使ってたヘルメ ットの写真ですかね。
To kask, w którym się ścigałem przed trzęsieniem ziemi. Też go straciłem, a dopiero co go pomalowałem.
これも流さ れちゃったんです けど、まあ初めて私も ヘルメットをこ うちゃんとカラーリングして、あの、昨年ですかね、本当 にいちねんかんし かまだ使ってなかったんですけど、まあ、あの流されちゃったんで、また新しくこう同じのが作れればなとは思ってるんですけど。
Używałem go tylko rok. Chciałbym kiedyś znów mieć taki sam. Doroczny wyścig Formuły jeden to okazja, żeby pokazać światu, iż Japonia się nie poddaje. Gwiazdą Grand Prix Japonii był oczywiście japoński kierowca Kamui Kobayashi.
僕に何ができるかって言ったらやっぱりいいレースを して、で何か本当に希望でも日本の特に、えー、被害に受けた人に与 えれることが本当に一番だなと思ったので。
Zastanawiałem się, jak mogę pomóc. Uznałem, że dobrą jazdą dam ludziom nadzieję, zwłaszcza tym najbardziej poszkodowanym. Na inaugurację wyścigu zaprosił dziewczęcy chór z Fukushimy. Później odwiedził zniszczony region. Towarzyszył mu dziennikarz z Sendai Kei Sato.
オーバーテイクするにあたって何かこう、こうすればいいとかっていうのはありますかね。
Poradzi nam pan, jak wyprzedzać? Ale nawet wsparcie najlepszego japońskiego kierowcy niewiele pomoże, jeśli tor nie będzie gotów na czas.
Odbudowa Japonii. Grupa zapaleńców z Sendai wyciska co się da ze zwykłych rodzinnych samochodów. W marcu dwa tysiące jedenastego roku miasto zostało zniszczone przez kataklizm i marzenia o niedzielnych wyścigach legły w gruzach.
本当に人間の力って小さいってのは無力だよね。
W takich chwilach jesteśmy bezradni.
何にも。
Tu nic nie zostało.
あれだけそうでしょ、多分あのトラックだ って、
Widzicie tę ciężarówkę?
もうああいう風になっちゃうと、
Teraz to już tylko kupa złomu.
鉄くずだもんね。なんかかわいそうだよね、このまま。
Powinna całymi dniami jeździć i pracować każdego dnia, ale tu stoi.
一生懸命 やってあのトラックなんか、毎日毎日仕事 で稼いでたんだろうに、止まっちゃって。
W miarę jak Sendai ożywa, mechanik Yamada ma coraz więcej pracy.
レースも好きで すし、車いじるのも好きですし。
Uwielbiam się ścigać i naprawiać samochody. Sato jedzie na tor wyścigowy.
やっぱり、まあ、自分の中でのホームコースっていうのが、まあ、仙台ハイラ ンドだと 僕は思ってて、なので、ぜひとも やっぱり開幕戦っていうのは、その ホームコースでやりたかった。
Tor Sendai Highland to nasz dom. Dlatego właśnie tam chciałem urządzić pierwszy wyścig w sezonie. Ale kiedy zobaczyłem, jak wielkie są szkody, zwątpiłem, czy w tym roku w ogóle będziemy mogli się ścigać.
ね。まあ、ただ 実際、あのぐらいのダメージをこう見てしま うと、正直 今年中に ハイランドでできる、そのレースができるのかなっていう。
Wyścigi samochodowe mogą być pierwszym znakiem powrotu do normalności.
すべてあのレース場のスタッフ従業員、
Wszyscy robotnicy są związani z torem, a nikt nie jest budowlańcem.
もう専門あのこういった工事の専門家は誰一人おりません。
Sato chce sprawdzić, czy jego znajomi mogą się ścigać.
ご無沙汰です。
Pogadajmy na górze.
はい、了解です。近藤さんなんかはそのパ ドックとか そういうとこがやっ ぱり元通りと はまではま だいかない ので、その辺こう不便をかけるかもしれないなんては言うんですけども。
Pan Kondo jest pełen obaw, bo boksy przy torze wciąż nie nadają się do użytku.
誰か使ってるここは打ち立ててはいけないところ。
Czy ktoś tu mieszka? Teraz to zabronione. Niemożliwe. Kierowca Formuły jeden Kamui Kobayashi odwiedził mieszkańców Fukushimy. Najpierw zajrzał do dziewcząt z chóru, które śpiewały na wyścigach Grand Prix Japonii.
先日はありがとうございました。
Miło znów was zobaczyć.
ね、いっぱい頑張ってね、それでは。
Powodzenia w dzisiejszym konkursie. Dziewczęta z Fukushimy biorą udział w krajowym turnieju chórów. To dla nich szansa na lepszą przyszłość.
自分が好きなことってやっぱり車であった り、まあ、車を運転することだったり。
Kocham samochody i uwielbiam wyścigi.
なので、まあ、それを まあ、早く再開というか、
Nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł to robić. Chciałbym znów mieć swój samochód i móc się ścigać.
車乗りたいな、運転したいな、まあ、レースしたいなっていうのだけは思いますね。
ショップさんなんですよ。
Kei Sato zaprosił Kamui Kobayashiego do miejscowego klubu kierowców wyścigowych.
こちらがこのお店の店の、えっと、柿崎さん。
To jest Kakizaki, właściciel warsztatu.
よろしくお願いします。小林香織と申します。
あ、柿崎です。
よろしくお願いします。
Witam, jestem Kamui Kobayashi.
えっと、渡辺君。
渡辺と言います。
To Watanabe.
よろしくお願いします。
Dzień dobry.
今のところ、こ のレースの最年少の、えっと、山田君。
A to najmłodszy, Yamada.
よろしくお願いします。
Cześć.
よろしくお願いします。
ちょうどあの、さんがつじゅういちにちで、当 時まだ雪 降るような寒 い季節だったから、で、こ こを開けてて、で、地震が来て、で、津波が来たっていう感じですかね。
jedenastego marca było zimno i leżał śnieg. Właśnie otwierałem warsztat, gdy zadrżała ziemia. Potem przyszło tsunami.
正直本当今年いちねんできるとは思ってなか った んですけ どね。
Naprawdę nie sądziliśmy, że w tym roku nam się uda.
何かやらないといけないっていう時に多 分レースっていうのが、多分その方た ちにはや っぱり何か重要だったんじゃないですかね。
Ludzie czują, że muszą coś robić. Oni chcą się ścigać.
そうですね。
車も入れたら大体よんじゅうまんぐらい。
To kosztuje czterysta tysięcy jenów.
入れて。
え、なんで車そんな安いんですか？
Z samochodem? Tak tanio?
レース車がめちゃめちゃ安いんですよ、軽自 動 車の。
Samochody nie są drogie, bo to k-cary.
あ、そっか、中古で買ってくるからか。
Kupujecie używane? Tak.
オーバーテイクするにあたって何かこう、こうすればいいとかっていうのはありますかね。
Poradzi nam pan, jak wyprzedzać?
えーっとね、まあ、ブレーキ踏まないことが一番大事なんで。
Przede wszystkim nie naciskaj na hamulec.
まず怖いと思ってブレーキ 踏むと絶対抜けない。
Jeśli się wahasz i hamujesz, nigdy nikogo nie wyprzedzisz.
だからやっぱブレーキ抜 かない ことっていうのが大事なんですけど、まあ、うーん、抜けると思うことを 自信持って、あの、迷うと、大概ダメなんです。
Najważniejsze to wierzyć w siebie. Jeśli jesteś niezdecydowany, rozbijesz się.
中途半端に当たったりするし。
Nawet jadąc z maksymalną prędkością masz czas.
で、多分、軽自動車の 多分 速度だったら 結構余裕で時間あると思う。
I kiedy się wahasz przy wyprzedzaniu, hamujesz. Nie rób tego.
例えばブレーキ踏んでる時 間もあるし。
Wciśnij gaz do dechy.
だからね、考える時間、迷う時間は確かにあるんですけど、迷うんじゃなくて行っちゃうっていう。
あ、とりあえず行こうっていうね。
そう。軽自動車のレースっ ていうのは実際見たこともなかったし、ま あで も身近で見 て、まあプラス、あの、すごい安い、低コストでできるっていう、まあことを新しい発見をして、あの、ね、被災した人た ちがそれ をまあ 誰よりも早くやっ てたっていうのは、まあすごく 自分としてやっぱりモータースポ ーツ盛り上げたいなっていう一人としてはやっぱり嬉し かったし、やっぱり レースって高いっていうイメージが あるんで、ね、そういうのぜひこういうレースもあるんだよっていうことを僕も 伝 えていければなと思います。
Nigdy nie widziałem wyścigów kejkarów i zaskoczyło mnie, że to tak mało kosztuje. Wieść, że niektórzy chcą się znów ścigać zaraz po katastrofie, bardzo mnie ucieszyła, bo chcę promować sport motorowy. Ludzie sądzą, że to bardzo droga zabawa. Chętnie im opowiem o tych wyścigach. Dziękuję, że mnie zaprosiliście.
でも本当に今日来させていただいてありがとうございました。
書いてありがとうございました。
To my dziękujemy.
頑張って来年 盛り上げるように。
Będziemy się reklamować.
もう、もうね、もう宣伝します、これ。
Ja to zrobię. Ścigajcie się za czterysta tysięcy jenów.
いきます。そっちこっちでもう喋ってください。
Otóż to, proszę o nas opowiadać. Tymczasem na torze trwają już próby, czy nadaje się do jazdy.
もうまだまだ細かいこういず れ 直っていかなきゃいけな いところとか はあると思うんですけれども、えーまあ、ひどあの十分走れるレベルには復活できたと思ってます。
Są jeszcze miejsca, gdzie przydałyby się drobne naprawy, ale myślę, że można już rozegrać zawody. Wsparcie wielkich firm samochodowych i wyremontowany tor przybliżyły zapaleńców z Sendai do wymarzonego wyścigu. Młody kierowca Yamada wybrał się na festyn Tanabata Matsuri. To wielkie święto. Yamada przesłał bogom swoje życzenie. Chce wygrać w wyścigu. Do warsztatu Kakisakiego zaczęli wracać klienci. Ten pokonał trzysta pięćdziesiąt kilometrów, żeby wesprzeć kolegów.
あっちでも間違いなくできる作業だ。
Mógł to zrobić tam, gdzie mieszka, ale bardzo się ucieszyłem, że przyjechał aż tutaj.
そ れで来てくれてやっ てくれてるっていう のが嬉しいじゃないですか。
少しでも力になればと。
Przynajmniej tak mogę pomóc. Watanabe, który wszystko zostawił w napromieniowanej strefie, pojedzie pożyczonym samochodem. Czekałem na pana. Przyszedłem po samochód. Proszę bardzo, jeśli się nada. Powodzenia! Proszę na niego uważać. Nadszedł dzień wyścigów. W boksach panuje wielkie ożywienie. Sato ma nadzieję, że to wydarzenie odrodzi ducha miejscowej społeczności.
今回宮城県のエント リーっていうのがすごい 増えてるので、その辺はすごく僕の中では良かったなと。
Mamy gości z całej prefektury Miyagi. Bardzo mnie to cieszy. Czekali na ten wyścig.
もう走ってるっていうよりも、車 を 撫でてる。
Świata nie widzi poza tym samochodem i wyścigami.
そんな感じですね。
Yamada rusza do boju.
いけると思います。
Dam radę.
スーパーマンに変身します。
Jestem Supermanem.
私は、ど ちらかというと、レースをこう、走るっていうの ももちろんなんですけど、まあ、本当に、私は日常生活がやっぱり取り戻さないと。
Jeśli o mnie chodzi, to oczywiście bardzo chcę się ścigać. Ale chciałbym też odbudować swoje życie.
さんが つの時は もう 結局みんな津波に遭ってなかった人だっ てみんなどん底だった わけだから、そっから結局 楽しさを見つけて、これからどんどんどんどんともうじゅうねんもにじゅうねんも生きてない、いかなきゃいけないんだから。
Nawet ci, którzy wtedy nie ucierpieli, byli załamani. Ale musimy odzyskać radość życia. Przecież od tak dawna organizujemy te zawody. Po ostatnich poprawkach przyszedł czas, żeby zapiąć kombinezon i ruszać na start.
dwadzieścia cztery podrasowane maszyny o pojemności sześciuset sześćdziesięciu centymetrów sześciennych mają przed sobą osiem okrążeń czterokilometrowego toru. Ostre zakręty wystawią na próbę umiejętności kierowców. Yamada spóźnił się na starcie. Ale Kakizaki od razu ruszył pełnym gazem. Szersze opony dobrze trzymają na zakrętach. Watanabe siedzi liderom na ogonie. Kakizaki, Watanabe i Yamada dają z siebie wszystko.
被災地の宮城のサーキッ ト場でレースを開催するということで、何かこう 元気みたいなものを発信できればとは思ってるんですけど。
To, że udało się urządzić te wyścigi w prefekturze Miyagi, świadczy o tym, że zaraziliśmy innych naszą nadzieją.
ああ、生きてるってこういうことなんだな。
Czujemy, że żyjemy.
たまたまだったんだけど、そういうのが重なって本当に生きててよかったな。
Ta katastrofa to był ślepy traf. Dobrze, że tu jestem. Wszyscy zapamiętają ten dzień. Kakizaki kończy jako trzeci w swojej klasie.
自立っていうのをやっぱり最後は自分たちでこ う やっていかなきゃなんないんで、それ に近づいてきてるかなと。
Musimy znów stanąć na nogi. Ta chwila jest coraz bliższa.
今回一つのイベントとしては、まあ、成功な部分になると思います。
Nasza impreza zakończyła się sukcesem, ale musimy kontynuować odbudowę.
ただこれが僕らにとっての復興が終わりという意味ではなくて、まあ、なんて言うんで しょうね、先が見 えない階段の一段だけ登ったかなっていうような感じで思ってます。
To dopiero pierwszy krok w niepewną przyszłość. Wyścig się skończył, ale to nowy początek dla miejscowej społeczności. Wersja polska Masterfilm. Tekst Piotr Kacprzak. Czytał Marek Ciunel.
Już za chwilę w Szkole Przetrwania zaczną się ekstremalnie niebezpieczne zajęcia prowadzone przez Beara Gryllsa.